Cześć kochani ogrodnicy! Z tej strony Laura Szymanska, witam Was na moim kanale o roślinach, ogrodnictwie i pięknych ogrodach. Jeśli kochacie zieleń i szukacie inspiracji do swojego ogrodu, koniecznie subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić żadnych porad ani nowinek. A teraz zapraszam do dzisiejszego odcinka, w którym opowiem Wam o
Sekrety bogatych zbiorów i przepisy na pyszne dania. Szybki, 1 litr solanki na 1 kg grzybów. Jest odpowiedni, jeśli grzyby mają zostać zjedzone w najbliższej przyszłości. Oznacza to, że nie będą zwijane w słoiki. Grzyby, niezależnie od tego, czy są świeże, czy mrożone, gotować przez 50 minut, okresowo usuwając pień z wierzchu. Wymagane są następujące składniki: po jednym łyżce soli i cukru, 5 paków goździków, 2 liście wiśni lub porzeczki, 1 liść laurowy, 5 groszków czarnego pieprzu, 2 łyski 9% octu, 2 do 3 zapki czosnku. Na dnie słoika umieścić czosnek, liście porzeczki lub wiśni. Zagotować wodę, dodać wszystkie składniki oprócz octu. Następnie solankę zdejmuje się z ognia, dodaje do niej ocet. Grzyby przekłada się do słoików i zalewa gorąca solanka. Po ostygnięciu należy przykryć słoiki pokrywka z kapronu lub gazy i umieścić je w lodowce na 24 godziny, po czym można je zjeść. Podstawowe zasady marynowania grzybów. Ważne jest nie tylko wybranie i przygotowanie odpowiedniej marynaty, ale także przestrzeganie kilku zasad. Zapewni to bezpieczeństwo, pozwoli zachować wygląd, strukturę i walory smakowe grzybów. Główna zasada jest to, że w jednym słoiku można marynować grzyby tylko jednego rodzaju. W niektórych przypadkach nawet grzyby tego samego gatunku nie mogą być marynowane razem w jednym słoiku, ponieważ ich struktura jest inna. Łodygi i kapelusze w różnych słoikach marynują się w różnych podosinownikach grzybowych, borowikach. Niektóre grzyby należy wcześniej dokładnie ugotować, aby usunąć lekki gorzki smak, kurki, maslaki, pęcherzyki. W przeciwnym razie należy postępować zgodnie z przepisem.